Za miesiąc pracy nad gotowym tekstem Reinhardt chce ci zapłacić 250 tysięcy dolarów.
Historia jednego z najpotężniejszych ludzi.
Jesteś mordercą, Lang. Zbrodniarzem wojennym.
Historia warta miliony.
Kim jesteś? Pańskim autorem widmem.
Historia, dla której warto zabić.
Pewnie zadajesz sobie pytanie, w co się wpakowałeś. Znajomego fale wyrzuciły tu na plażę. Prąd nie mógł wynieść go tak daleko na zachód. Odwiedziłem Emmeta, a potem byłem śledzony. Już nie pracujesz dla Langa. Pracujesz dla nas.
Ewan McGregor i Pierce Brosnan
Masz książkę? Cześć, człowieku.
w filmie Autor widmo.
Za podjazdem proszę skręcić w prawo.
Be sure to make a right when you get to the end of the drive.
Skręcając w lewo, zabłądzi pan w lesie i być może nigdy nie wyjedzie.
If you turn left, the road will take you deeper into the woods, and you may never be seen again.
Zobacz na kanale FilmBox.